Tam się w ogóle da wjechać?
No pisze, tam jest u góry znak, że Kempu Katariny, no. Nie wiem, a wjedziesz tu?
Nie wiem, no.
To jedź trochę dalej.
To jest pełno poziom.
Hodina českých písniček u nás na Blaníku.
Zobaczymy, idzie. Tam się w ogóle da wjechać?
No pisze, tam jest u góry znak, że Kempu Katariny, no. Szlaban jest też.
Zapierdziu.
Tu.
Tu?
No.
Nie tu.
No tu są przyłącza. Pierdziu, jaka rozruba.
To idź się tam dowiedzieć, jak to tam wygląda.
No dobra. Dojechali, rozłożyli się, wyciągli wszystkie graty, podpory rozstawili, wodę nalali, a dalej nie powiedzieli, gdzie oni w ogóle przyjechali, nie? No więc czas najwyższy powiedzieć, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Czechach, na Kemp Stramberk. To jest taki kemp, na razie to bardziej wygląda jak taki plac dla kamperów, ale potem sobie pójdziemy zobaczyć, co tu jest, jak to jest tutaj wokoło przygotowane. Widać, że wszystko jest nowe, także chyba trafiliśmy na jakieś nowe przedsięwzięcie. Wjazd, jak widzieliście, jest taki dosyć dla odważnych. Ja bym nie wjechała, na szczęście nie ja prowadzę. No i zaczynamy krótki przedświąteczny wypad do miejscowości Stramberk, czy Stramberk. Miejsce, które polecił mi kolega z pracy. Dzięki, Marcin. Zobaczymy, czy warto odwiedzenia. A wy zobaczcie razem z nami, co tu jest ciekawego.
Na kempingu chciałam sobie umyć naczynia, ale pan mnie przyprowadził do kuchni. Nie jest taka mała kuchenka. Są sztućce, garnki. Nie wiem, czy z wszystkiego można korzystać. My mamy swoje, ale w każdym bądź razie można sobie tutaj ogarnąć coś do jedzenia. Ja mam już naczynia umyte. Więc chodźcie, zobaczymy, co tam jest dalej. Zgasimy światło. Zgasimy. Tu są jakieś pokoje chyba. Chyba tak. Stół do ping-ponga. Może przyjdziemy pograć. Zobaczymy. Ale nie, to jest w ogóle jakiś ośrodek bodajże wypoczynkowy, który chyba sobie zrobił taki camper park. O, tutaj widzicie, jest woda i jest też toaleta. To jest czynne. I w tym miejscu możecie sobie wziąć prysznic. Fajnie czysto. Nie wiem, jak to się sprawdza przy pełnym obłożeniu, ale jest ok, a my sobie stoimy tam. Tutaj pan nam powiedział, żebyśmy uważali, bo budują jeszcze dwa takie domki, takie apartamenty. A my sobie stoimy tam dalej. I zaraz jedziemy zwiedzać Stramberk. Przyjechaliśmy do centrum Stramberga i teraz się będziemy wspinać aż do tamtej wieży. Przynajmniej taki jest plan. Zobaczcie, to jest całkiem ładnie.
Dzień dobry widzowie.
<laughs> No, jeszcze się nie witałeś dzisiaj, co?
No. Tak, a widzicie te mini drzwi?
No, mini drzwiczki, tam też są jeszcze jakieś mini alejki. Zobaczymy. Znak był na centrum.
Tak, a oto nasza wieża.
To jest tak, to jest teoretycznie nasz cel, ale on jest tak wysoko, że cienko to widzę.
Ale coś tu śmierdzi, no.
Tak. Weszliśmy na zamek sztramberski. Mamy zadyszkę. Ale zobaczcie, jaki jest piękny widok.
Idziemy dalej. Tam w dole jest Stramberk, rynek, a tu jest ta truba.
Nie? Ta wieżyczka. Jaka próba.
To się truba nazywa. No, ładnie, nie?
O, bardzo ładnie.
Wchodzimy na nią?
No.
Okej.
Okej.
<laughs> Nie wiem, czy dam radę. <laughs>
Ja też nie wiem. O, to jest kolejny taki prawie złoty.
Chodź. Zeszliśmy już z tej truby. Tej o tam. Daliśmy radę. A teraz idziemy kupić sztramberski przysmak, czyli stramberskie uszy. Idziemy do piekarni i przeczytaliśmy, że tutaj właśnie warto zajrzeć po nie.
Albo, a to jakie jest?
To jest duży usz, ale najpierw weźmiemy małe uszy.
Bo ja bym chciał takiego z taką śmietaną i taki.
A to nie, nie, nie.
Ale taki mały może być.
Tu można zobaczyć też, jak robią panie uszy, widzisz?
Ten tak samo ostatnio. Jen tak do
Widzisz? Tam są formy.
A ty chcesz teraz?
Jak daleko jest ta jaskinia? A 500 metrów. Jaskinia Sipka. No to myślę, że dojdziemy. Ale chyba musimy zrobić przerwę. Idziesz na plac zabaw? To idź na 5 minut na plac zabaw.
Podobno chyba byłem zmęczony.
Ha. Zmęczony to on był, jak nie było placu zabaw w pobliżu.
No, jak fajnie. Ale ładnie. O, ale super. Ej, czekaj, Kuba. Zobaczę tutaj, co tu pisze. Jaskinia Sipka, 440 metrów nad poziomem morza. No i niestety, ale wszystko pisze po...
Włosku.
A wiesz, co tu pisze?
Co?
Że tutaj mieszkali nasi przodkowie. Zobacz.
Czyli?
No, tacy praludzie.